Właśnie jesteśmy w trakcie konferencji Innowacje w Ratownictwie w Strykowie. Uczestniczymy w tym przedsięwzięciu już po raz któryś z kolei. Jest to dla nas bardzo ciekawe doświadczenie. Firma Dräger od ponad 100 lat wspiera we wszelkich działaniach branżę strażacką, branżę pożarniczą. Chętnie uczestniczymy w tym przedsięwzięciu i mamy nadzieję, że jeszcze nie raz tutaj się spotkamy.
Konferencja ciekawa, uczestnicy bardzo ciekawi naszego asortymentu, bardzo dużo pytań. Na pewno chętnie będziemy brać udział w kolejnych tego typu edycjach.
Szanowni Państwo, dziękujemy za zaproszenie. Doceniamy, że jesteśmy tutaj dzisiaj na konferencji. Udało nam się dzisiaj porozmawiać z wieloma zastępami OSP. Udało nam się dzisiaj pokazać, jak nasze produkty działają. Jak najbardziej będziemy tutaj za rok. Takie konferencje powinny być organizowane i powinny przekazywać wiedzę.
Dzień dobry, uczestniczymy w konferencji już trzeci rok z rzędu. Jak zwykle duży profesjonalizm, dobra organizacja. Zapraszam do kolejnych edycji.